Czego dla dziecka matka nie zrobi, jakich nie przejdzie ona dróg. Między nią a jej dzieckiem jest tak silna więź, bez końca oraz bez limitu. To obietnica, co trwa do końca życia, a zaczyna się przed porodem. Dusza twa w opałach jest, z bólem, co rozdziera cię, bo chcesz spojrzeć w oczy mu i zobaczyć w nich siebie. To jest ból niewyobrażalny, prawdziwe to tortury musisz znieść. Jakaś rana głęboko w twym sercu, której wybaczyć sobie nie umiesz. I nikt nie słyszy twoich cichych modlitw, że w końcu na swych rękach będziesz mieć Twą jedyną nadziei iskierkę, że to maleństwo uratuje cię. Czego dla dziecka matka nie zrobi, na jakie góry nie wespnie się. Między nią a jej dzieckiem jest tak silna więź, która wciąż tylko pogłębia się. To obietnica, co trwa do końca życia, a jej złamać nie umie już nic. Dusza twa w opałach jest, z bólem, co nie znika wciąż. Te niewypłakane łzy, które twarz oszpecają. To jest ból niewyobrażalny, ten cel, co zasnąć nie pozwala ci, lecz zmienia się w czystą determinację, by w zgodzie z tym pragnieniem zawsze żyć. Chcesz karmić swoją malusieńką przyszłość, by żyła wciąż w miłości matki swej. Twa jedyna nadziei iskierka, bo to maleństwo uratuje cię. Me marzenie nie umrze, znajdzie jakiś sposób się, słodszy niż najsłodszy płyn, co w królową Francji zmienia się. A potem ulga niewyobrażalna, poczucie w każdej kości i nerwie, jak wyjdziesz z tego piekła tu na ziemi i będziesz miała życie, jakiego chcesz. I choć przeszłość może cię nawiedzać i ten okropny ból głęboko gdzieś, on doda ci odwagi przez ten czas.
On doda ci odwagi. On doda ci odwagi przez ten czas. Czego dla dziecka matka nie zrobi, jak długich nie obierze dróg. Między nią a jej dzieckiem jest tak silna więź.